Oj, dopadł mnie grypowy kryzys, oj, dopadł. Broniłem się czosnkiem, amolem, wikiem, witaminą C i D i nic. Swoje trzeba było odleżeć. Wszystkie projekty poprzesuwane, lekko odwleczone w czasie. Ale po kolei. Zanim zaczniemy tradycyjnie, poproszę o subskrypcję. To ważne dla rozwoju słuchowiska i kanału. Zaczynajmy. Obecnie pracuję nad projektem pod tytułem Wąwóz Umarłych. Jest to część druga naszego słuchowiska. Przerabiam dialogi, dodaję narratora, remastering zgodny z naszymi dzisiejszymi standardami. Być może doczekamy się premiery już za tydzień. Wszystko zależy znowu od zdrowia oraz czasu, którego jest bardzo mało. Projekt jest ukończony w połowie i zostaje jedynie skupić się na udźwiękowieniu. Wyczekujcie aktualizacji. A teraz coś, co jak zobaczyłem, na mej poczciwej gębie zawitał uśmiech od ucha do ucha. Fanem gry Gothic jestem od, powiedzmy, szesnastego roku życia. Mam tych wiosen już czterdzieści jeden. Gothic zawsze był obecny w moim sercu. Do dziś pamiętam, kiedy to mój kolega Hubert pokazał mi oraz mojemu bratu Gothic jeden. Zagrywaliśmy się dniami i nocami. A jaka była czasami jatka, kiedy ktoś komuś nadpisał sejwy. Gorsza niż w grze. Piękno młodości. Pojedynce czekaliśmy na Gothic dwa. Lata śledzenia planów wydawniczych C D Projekt. Wreszcie był. Wspaniała kolekcja z mapą. Trzy płyty. Instalacja i pierwsza wyprawa w dół do doliny po upadku bariery. I już pierwszy bandyta chcący nas zabić. Coś pięknego. Następnie informacje o dodatku. Gothic dwa Noc Kruka. Coś pięknego. I w zasadzie na tym można by tę historię zakończyć. Jednak miłość do Gothica nie ustała i nie szło przejść obojętnie obok Gothica trzy, pełnego bugów, niedopracowań. Jednak wciąż pojawiające się patche i poprawki sprawiły, że i w tę grę dało się pograć. W dużej mierze była to zasługa fanów i w tym przypadku również fani pokazali, ile znaczy miłość do tytułu. Polecam zobaczyć ten krótki, ale jakże klimatyczny film osadzony w świecie, który tak bardzo kochaliśmy i nadal za nim tęsknimy. Opowieść Strażnika to pozycja, obok której nie można przejść obojętnie. Zapraszam. Link pod filmem. I to już koniec na dziś. Krótko, zwięźle i na temat. Biorę się do roboty. Plany wydawnicze na ten rok są bardzo bogate. Chcę na pewno przed Wielkanocą skończyć serię Wysp Południowych i iść już w kierunku Gniewu Pyronu. Ale to już pieśń przyszłości. Do zobaczenia być może za tydzień.